Siemano, tu Nest. Dziś robimy szybką sesję jak u Pawła Stachaka. No więc, o, leci młody. No, spróbuję zrobić 3-6, jak wyjdzie, to będzie, ale jak nie, to będzie, jak wyjdzie, to zobaczycie to i no. Ogólnie to mój brat montuje ten film, ja go nie będę oglądał, wstawię go dopiero i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Jeżeli wyjdzie dobrze, to fajnie i nauczyłem się no foota, więc zrobię go teraz na hopie i będzie fajnie. Yo! Yo! Więc to by było na tyle z szybkiej sesji. Mam nadzieję, że wam się podobało. Niedługo wrócimy, mam nadzieję, do dłuższych materiałów i tutaj macie taki hashtag. Jeżeli będziecie wstawiać jakieś filmy na Instagrama, dodajcie ten hashtag i zobaczę go i wam polubię. Siemano.